Dzień dobry, moi drodzy. Ja prosto po przebudzeniu do Was oczywiście. Witajcie serdecznie. Witajcie. Jezu, jacy jesteście kochani, naprawdę. Jestem tak szczęśliwa dzisiaj. Chyba wczoraj miałam najfajniejsze urodziny w moim życiu. I kto by pomyślał, że przez kanał o Hasioku. <laughs> Jeszcze oczy mam takie podkrążone. Także bez żadnych filtrów, bez makijażu, bez niczego. No tak wyglądam, no, na swoje lata. No i tak, no i tak sobie siadłam, pijam sobie kawkę w mojej piżamce, jeszcze takiej już trochę znoszonej, ale ją bardzo lubię, bo jest taka w serduszka i tak, no, przebite serce strzałą. <laughs> No. I co Wam chciałam pokazać? A znajdy śmietnikowe ostatnio, które znalazłam. Jedną Wam mówiłam. A może czekajcie chwilkę. Łyk kawy. Ten kubeczek świąteczny. Patrzcie, jaki mam kubeczek. Jak pracowałam w firmie, ona się nazywała Awans kiedyś. Teraz to jest jakaś inna marka. Już jej nie ma, tego awansu. I o Jezu, jeszcze nie zebrałam myśli. I ona jest świąteczna, dostałam ją właśnie na jakieś tam święta były. I ona jeszcze ma talerzyk taki z takim reniferkiem, także śliczny. Jakby ktoś z Was chciał, to ja jeszcze mam taki kubeczek, mogę wysłać chyba, bo mam jeszcze oryginalnie zapakowany. <laughs> Mogę podarować. No, moi drodzy, ostatnio Wam mówiłam, że też znalazłam ten wazon z chodzieży biały w kwiatuszki i do tego był dzbanek szklany. No i nie pokazywałam go, to Wam teraz pokażę. Śliczny, nie? Ręcznie malowany. I też chyba takie kwiatki sobie namaluję. Ostatnio na mojej butelce namalowałam. Pokazywałam Wam tą butelkę? Pokazywałam Wam. I tutaj ma troszeczkę właśnie pęknięcie przy rączce. Także no mam go do podlewania kwiatów. Jest tak jakby konewka duży. To się trzyma. Jak się nie będzie trzymać, to klej do szkła i go skleję. No, na pewno go uratuję, albo jakaś modelina, albo coś. No coś na pewno wymyślę. Więc nie ma co się martwić, że zginie. I ostatnio <laughs> szłam sobie, byłam na mieście i szukałam lokalu na mój warsztat, na mój magazyn. Miałam wykaz No. Z Urzędu Miasta, lokali, które są puste i w miarę jeszcze tanie w mieście, tylko Mysłowice są takim dość martwym miastem i tam raczej to będzie funkcjonowało jako warsztat i magazyn. Oczywiście jeśli będzie otwarte, to zapraszam serdecznie, zawsze można do mnie zajrzeć, zrobić się ze mną kawki. Może będziecie chcieli coś kupić, no to fajnie. Ale na razie jest to w sferze planów, no. Mówię, żeby nie planować, a jednak coś tam planuję, no. No ale tak lajtowo, nic na siłę. No, zrobiłam 8 kilometrów szukając tego lokalu, znalazłam dwa, ale no nie są tanie, no. No nie są też drogie, no. Chyba jest, muszę się umówić z zarządcą, żeby mi je pokazał w środku, bo jeden jest bardzo atrakcyjny taki, bo jest w starej kamienicy i ma kraty, takie stare, secesyjne kraty, takie gięte, wiecie, i do tego ma jeszcze opuszczone żaluzje antywłamaniowe i to mnie też zaintrygowało, bo miejsce jest takie dość mniej uczęszczane, blisko rynku mysłowickiego, ale mniej uczęszczane przez osoby, które po prostu przewijają się przez miasto, tak troszkę z boku i boję się, że może być to jakiś łakomy kąsek dla osób, które żyją z takich niecnych czynów, że tak powiem. No ale zobaczymy, bo na razie mnie ten lokal mnie jeszcze nie stać, no jeszcze coś tam przebąkują o jakichś lockdownach i też nie wiem, co będzie z przedsiębiorcami. Czy będziemy mieli rację bytu i czy będziemy mogli mieć działalności, czy będziemy mogli handlować. Nikt nic nie wie. No, wielka niewiadoma przez tą pandemię, epidemię, jak to nazwać. No ale dobra, no ale oczywiście jak szłam, to też śmietniczki zahaczałam. I jeden taki bogatszy znalazłam. Znalazłam też krzesło. Piękne krzesełko wiklinowo. Czy nie jest wiklinowe, tylko jest wyplatane jak wiklinowe, ale jest takiej, nie wiem co to jest, ani to bambus. Wygląda jak trochę plastik, ale jest taki miły w dotyku, jakby był naturalny. Nie wiem co to za materiał, który tak po prostu... Chyba że są teraz takie plastiki, bo nawet kwiaty są teraz tak pięknie zrobione, że wyglądają jak naturalne. I to jest takiego materiału właśnie bardzo przypominającego naturalność. Nie wiem co to może być. Beżowe, piękne. Wrzucę Wam na końcu zdjęcie przy śmietniku i zdjęcie, jak go wykorzystałam. Jak nie zapomnę, ale nie mogę zapomnieć. Dobra. No i co znalazłam jeszcze?
Kufel z Mirostowic, MI jak macie, to są Mirostowice. I Mirostowice na chwilę obecną idą w górę, ale nie takie kufle, tylko wzory na wazonach, wzory na filiżankach, figurki. Jest taka figurka takiego jakby kozła z takimi zawijanymi rogami, też w takim brązowym kolorze. Jest bardzo ciekawa. Ja ostatnio jak na giełdzie byłam, to przeoczyłam figurkę właśnie tego kozła, której szukam od dość dawna. No widocznie nie była dla mnie. I nie wiem, ile kosztowała, tylko widziałam, że pani właśnie z tego stoiska, gdzie ja oglądałam, tam też rzeczy, niesie tego kozła i ojejku, cieszę się, że go kupiła i ma z niego radość, ale z drugiej strony też mi tak smutno było, że nie widziałam go wcześniej ja. No dobrze, może kiedyś się trafi kozioł jak dla mnie. I dzbanek z Bogucic. Jest sygnowany literką B, Bogucice, Made in Poland, lata, podejrzewam, że 80. Nie jest uszkodzony i wiecie co? On stał na kontenerze na szkło, ale takim, wiecie, nie tym okrągłym, tylko tym kwadratowym, metalowym z dwiema dziurkami w środku. I on się prawdopodobnie nie zmieścił do tej dziurki i postawił go ktoś na górze tego śmietnika. Natomiast reszta, cukierniczka, mlecznik i ta pokrywka została wrzucona i zniszczona. Potłukły się. Natomiast ta pokrywka była cała i wiecie, ja tam miałam taką jazdę, bo nie miałam przy sobie mojego szperaczkowego narzędzia, tego szczypca, co tak zawsze wyciągam z takich rzeczy, z takich kontenerów i ja po prostu jakiegoś patyka zaczęłam szukać wokół tego śmietnika. Jakiś chłopczyk z psem coś tam pyta, pomóc pani? A ja mówię, nie kochanie, ja sobie tutaj patyczka szukam, <laughs> nie? Bo on nie wiedział, co ja robię, dlaczego ja tak chodzę koło tego śmietnika. Jeszcze takiego ślicznego pieska maltańczyka, który mnie tam obszczekiwał, ale był taki cudowny, taka kuleczka malutka, biała. I znalazłam ten patyk i zaczęłam tam w nim grzebać i wyciągłam tą pokrywkę, no i mam cały ten dzbanek, tak to bym miała taki bez pokryweczki, a tak to jest ten dzbanuszek cały i jeszcze komuś pewnie posłuży w przyszłości.
No i to jest druga rzecz. I też z tego kontenera, też na patyku za ucho. Znaczy ten kufel też z tego kontenera był. Ja tylko musiałam znaleźć mocniejszy patyk, bo tamten był taki cienki, bo to pokrywka była lekka, więc wyciąga, natomiast to jest ciężkie, więc musiałam większy patyk znaleźć i targać go właśnie z tego śmietnika. No i ten jest do odratunku, ale to jest glinka, więc się świetnie połączy z jakimś materiałem typu modelina. Kufel taki myśliwsko-leśny. Tutaj mamy jelonka, a tu mamy dzika. Bardzo fajny, bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Była naklejka tutaj chyba i z jakiej to jest fabryki, ale została zdarta albo się zdarła przy myciu poprzedniej osobie, właścicielowi. No i tu jest cały, to jest to, tylko tutaj ma takie. Muszę kupić, wiecie, bo ja dużo rzeczy robię z modeliny i pytacie, czy ta modelina jest trwała. Powiem Wam, że ja ją łączę z klejem. Albo ją łączę od razu z klejem takim wikolem, albo takim uniwersalnym poli coś tam estrowym, czy coś takiego. I ona nabiera takiej mocnej, mocnej konsystencji, trwałości. A jeżeli jej nie łączę z klejem, to ją później klejem obciągam i lakierem. I ona jest twarda jak cement. Tylko istnieje małe ryzyko, że jeżeli się ją tam dłużej moczy, to ona po prostu się rozpuści z powrotem pod wpływem wody. Więc te rzeczy modelinowe można delikatnie przecierać, delikatnie przemyć, ale do zmywarki się nie nadają, więc, bo to zejdzie prawdopodobnie, temperatura swoje zrobi. No i też tutaj, ale wiecie co wymyśliłam? Zbieram się już od dawna do tego, żeby kupić gips budowlany szybko schnący. Ja już kiedyś go próbowałam, ponieważ miałam jakieś tam resztki w domu i on też jest bardzo dobry właśnie do takich prac, bo bardzo szybko wysycha i jest bardzo twardy, więc też można go gdzieś tam wykorzystywać i ten gips wykorzystuję też do robienia takich donic ze szmat. W domu ich nie robię, no bo to strasznie się brudzi, ale jak na Paraje byłam w tamtym roku, to robiłam takie właśnie donice ze szmat. Nakłada się na wiaderko szmatę zamoczoną w tym cemencie, znaczy się albo w cemencie, albo w gipsie budowlanym, ale lepiej chyba w cemencie, bo jest trwalsza. Ja to w cemencie robiłam.
I po prostu czeka się, aż wyschnie i wychodzą Wam takie formy, takie wulkaniczne na wazony. Można robić różne kształty, można robić wkładać do nylonowych rękawiczek ten gips czy cement, co tam wolicie, tak żeby ona się wyformować taką rękę. Robicie coś takiego i macie później, jak to wyschnie, rozcinacie rękawiczkę nylonową i macie taką paterkę w kształcie ręki. Można zrobić dwie, można zrobić jedną, można ją zrobić bardziej taką i nasypać troszkę ziemi, kaktusa dać i też jest fajnie. <clears throat> Także mnóstwo pomysłów. No i jeszcze lampę znalazłam. Aha, i przy lampę znalazłam z karniszami. Karnisze miały żabki. Wzięłam te żabki, dużo ich tam było. One są mosiężne prawdopodobnie albo mosiądzowane. No chyba mosiądzowane, bo troszkę je tutaj już rdzawi, że trzeba je pomalować. Takie małe żabki na karnisze. Mam ich mnóstwo. Wzięłam chyba wszystkie. No i zaczęłam je spinać, bo mówię, co by tu wymyślić, co by tu wymyślić. I jak są spięte, to wyglądają coś takiego. I robi się taki fajny łańcuszek. I teraz się zastanawiam, jak go można kreatywnie wykorzystać. Myślę, żeby je ładnie pomalować, zrobić je takie długie i można zrobić na karnisz z powrotem takie ozdoby, tutaj jakieś diamenciki powkładać, poprzyklejać, poprzyszywać koraliki i zrobić taką mieniącą się ozdobę na firankę. Można coś kombinować już świątecznie, że na przykład złapać tu jakiegoś Mikołaja, takiego lecącego przez komin, który będzie wpadał i no, można coś pomyśleć, no. Jak macie jakieś pomysły, to podzielcie się, bo ja jeszcze nie wymyśliłam nic, no tylko tak wstępnie coś mi tam chodzi po głowie. W każdym razie można z tego różne motywy zrobić. Widzicie, na przykład tu już mamy taki trójkącik. Kółeczka bez żabek, żabki można odpiąć i można wykorzystać do biżuterii, na jakieś naszyjniki, można jakieś porobić fajne rzeczy. No zobaczę, coś na pewno wymyślę z tego ciekawego. I tą lampę. Lampy podobają mi się strasznie te, no, Te reflektory. Sama lampa, no to jest taki standard, no z Ikei albo z Castoramy gdzieś tam kupiona. W każdym razie no jest w niej potencjał, bo jest taka industrialna. Można ją odpiąć, ale myślę, że nie ma sensu jej odpinać i zrobić z niej. Tutaj mamy też, o, tu są przyklejone na śrubkach i tam pewnie jakiś kabelek idzie. No coś wymyślę z niej w każdym razie. <clears throat> Także, że znowu mam pole do popisu, a jeszcze mam nieskończone moje maki. I jeszcze chciałam kilka Barbie zrobić. Jeszcze mój anioł z Barbie przecież leży. Ja go jeszcze nie skończyłam. Może go skończę w końcu. Nie wiem, dlaczego tak ciężko mi się do niego zabrać. Mam pomysł, ale on jest dość taki rozbudowany i tak sobie, no dobra, jutro, jutro zrobię go. No niech jeszcze poczeka. No, widocznie potrzebuje chłopak czasu na coś, nie wiem na co. W każdym razie jeszcze jest nieskończony. Chłopak, dziewczyna, nie wiem, czy to anielica chyba, to dziewczyna. No i też gdzieś tam jakiś mi się wierszyk kolebie pod tytułem Anielica, ale jeszcze go nie wymyśliłam. Pewnie przyjdzie jakiś moment przed snem i w ciągu 5 minut go napiszę, <laughs> bo tak przeważnie mam. No to tak, moi drodzy, no piątek mamy, jeju, a ja jestem dzisiaj taka podbudowana, taka radosna, że jesteście ze mną i naprawdę cieszę się, że mam wokół siebie tylu, tylu fajnych, tylu dobrych ludzi, którzy mnie wspierają, którzy doceniają tą moją sztukę. Nie wiem, czy to sztuka, czy nie sztuka. No wszystko jest sztuką właściwie, co wytworzymy pracą własnych rąk. <clears throat> Ja już to nawet mówiłam, że gotowanie jest nawet sztuką samą w sobie. Przecież są mistrzowie kulinarni, którzy robią takie cudo na talerzu, że to wygląda jak dzieło sztuki, nie? Jak się to nazywa, ta kuchnia mononuklearna, nie powiem źle i znowu będziecie się śmiać ze mnie, że jestem taka sierotka językowa. Mononuklearna? <laughs> Nie wiem, ale coś z mono. I tam jest talerz i na talerzu jest jakieś 3 potrawy, jakieś takie malutkie, czy tam kilka w kompozycji jakiejś zrobionej, sosem jakimś pięknie polane. No człowiek się tym raczej nie naje, ale uczta dla zmysłu, wzroku, zapachu pewnie też, no, pewnie jest niesamowita i o to chyba chodzi w tej takiej kuchni minimalnej, że tak powiem. No, nigdy czegoś takiego nie jadłam, ale Ale doceniam ten rodzaj sztuki kulinarnej. Także moi drodzy, też jest to ciekawe. No też pytaliście się o moje marzenia, jakie mam. Ja już to kiedyś mówiłam, ale zrobię może osobny odcinek o tych marzeniach. Już nie będę wam tutaj głowy zawracać tym wszystkim naraz. Także, że no powiem marzenia, cele. Nie ma ich chyba tak dużo, no może jest. Zależy jak na to patrzeć. Dużo, niedużo. Ach, ale dzisiaj jest fajny dzień. Niby nie jest tak gorąco, chyba ochłodziło się troszkę. No i będę coś działać, moi drodzy, będę działać, będę tworzyć. Niedzielę, no niedzielę może na giełdę mysłowicką pojadę, jak będzie pogoda, zobaczymy. Coś tam się wymyśli. No, także miłego dnia, kochani. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi i życzę Wam miłego weekendu. Odpoczywajcie, cieszcie się, radujcie się życiem, sobą, bliskością innych ludzi. To naprawdę jest ważne. Bliskość drugiego człowieka to jest najwspanialsza rzecz, jaką mamy. I pracujmy nad tym, żeby się jak najmniej kłócić i doceniać tą drugą osobę wokół siebie. Nie jest to łatwe, bo sama wiem po sobie, jak nieraz z moją córką jakiś konflikt wchodzimy, to ale z drugiej strony doceniam to, że ją mam i możemy się nawzajem jakoś wspierać, motywować, kłócić, <laughs> wszystko naraz. No. Także moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie.